Siemaneczko moi drodzy, to ja was, Arek Amekas, a dzisiaj jest filmik z malutką dedykacją na mojej wychowawczyni religii, jak pewnie słyszycie chór. Podróżny, pazerny, my tylko o swoje 4 litery. Niezła muza, nie? Dobra, przejdźmy do rzeczy. Chciałbym pozdrowić, nagrałem dla niej odcinek, gdzie mówię podstawowe prawa jazdy, nie prawo jazdy, tylko prawa jazdy, jak się jeździ. Nie wziąłem tego z internetu, wziąłem to z własnego życia. Patrzyłem, jak moja tata prowadzi, jak to wszystko się dzieje. Bum, ja! I wyszło. Mam nadzieję, że jest pani zadowolona, bo będą jeszcze następne odcinki, więc nie ma się co zamartwiać. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli, co was interesuje. A jak nie, no to nieważne. Pewnie byście chcieli też zobaczyć moją grę dawną, pierwszy odcinek Call of Victory. Niestety nie mam już tej gry, więc no, bardzo przepraszam, nie nagram. Ale będę nagrała The Foresta. The Foresta, wspomnę The Foresta. Więc nie ma co się zamartwiać. Jeden powód do zmartwienia to jest ten, że no niestety nie będzie dźwięku w The Forestie. Na pewno nie mam mikrofonu. No bo niestety nie mam mikrofonu, więc no głosu nie będzie, przepraszam was bardzo. Nowy komputer, trzeba kupić nowe słuchawki, trzeba kupić wszystko nowe. Ale no na razie tego nie mam, więc przepraszam. Chciałem pozdrowić moją klasę, bo dla wielu zrobię odcinek dedykacją. Wszyscy mnie uwielbiają klasę. Wszyscy. Tu Romek i Atomek, dzieci z Bullerbyn. No ale cóż, to jest bardzo interesująca rzecz, jaką chcę wam przekazać. A jest tą rzeczą pewna informacja. No niestety, ale moja świnka morska, pewnie tak już ją widzicie, jest bardzo smutna. Jeżeli chcecie, żeby była szczęśliwa, dawajcie łapki w górę, piszcie dobre komentarze i oczywiście będzie losowanko. Dla osób, które mnie subskrybują, dam dużo łapek w górę, piszą dużo dobrych komentarzy. Dostałem coś dobrego, nie? Moi fani zawsze coś wychodzą.
I wychodzę z I zapamiętajcie to sobie. Bum, do zobaczenia i cześć. Jaki mi padli. A po mojemu to jest... No dobra, też zrobię bum, do zobaczenia i cześć. Ale także chciałem wam pokazać nasze youtuberskie powiedzenie. O! Może, może nie. Napiszcie w komentarzach, jak wam się to podoba. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Więc jakbyście chcieli jeszcze zobaczyć więcej, piszcie w komentarzach, co i kiedy chcielibyście zobaczyć. Jeżeli jest jakaś darmowa gierka ze Steama, zainstaluję, jeżeli wam się tylko podoba. Już macie fajnego youtubera, nie? Nie? Mały, mały. Ale dobry. No to nara. No nara, nara. Życzę wszystkim dobrego, dobrej końcówki dnia. Tak. To cześć.